Wojtek. Dzień dobry Państwu. Chcę poinformować Państwa, że kolega doładował dla mnie komórkę i jeszcze będę prosić, żeby internet doładował prowadzić i będzie, będę może, będę sam prowadzić komputer, przyniosę i, i będzie stać. I powiem tak. Ciężko mówić, ale prosiłem was i proszę, dlaczego wy niszczycie moje mienie? Jak nie farbą, to gównem teraz. Jak nie gównem, to jeszcze czym będziecie robić, oblewać mój samochód Opel. Dlaczego wy tak niszczycie? Pytam was. Pytam was, dlaczego tak, tak niszczycie? Dlaczego tak e, na mnie, co ja dla was zrobiłem? Pytam was. Ja wasze domy nie idę oblewać. Ani samochodów, ani nic. Nie idę. Nie idę. Dlaczego wy to robicie? Pytam was. Dlaczego? Pytam was. Co ja zrobiłem dla was?
A co ja zrobiłem, że pomalowali mój samochód?
Pytamy się dwóch, ja i major. Co my dla was zrobiliśmy? A zawsze ja pytam. Co ja zrobiłem? Powiedzcie. Same odpowiedzcie dla nas. My nawet nie chodzimy do waszych domów nigdzie, bo nie wiemy, gdzie wy mieszkacie nawet. Podjeżdżacie pod moją posesję, wskakujecie, pluch gównem, pluch farba, pluch to. Co ja mam zrobić z wami? Powiedzcie. Co ja mam zrobić z wami? Powiedzcie. Naprawdę ja tego nie podaruję. Naprawdę. Naprawdę. Jak tu nie zgłaszać na policję was? Prosicie się, że nie zgłaszać. To dlaczego wy to robicie? Ja dzisiaj nawet nie, wy, nie wyjeżdżałem. Nie wyjeżdżałem dzisiaj. Pytam was, co ja zrobiłem? Co major zrobił? Proszę odpowiedzieć na te pytanie, bo mnie bardzo, bardzo serce boli.